Doxa Story.
Na naszej antenie teraz czas na jubileuszową odsłonę audycji. Będziemy mówić o ludziach radia. Przed mikrofonem Aleksandra Kus. Dzień dobry, witam bardzo serdecznie. A w studiu Radia DOXA dzisiaj Dawid Rajwa. Cześć, witam serdecznie.
Dzień dobry, witam słuchaczy, witam ciebie.
No właśnie, mówimy w tej audycji o początkach rozgłośni diecezjalnej, ale ja dzisiaj będę pytała o twoje początki z radiem, jak to wszystko wyglądało. My akurat poznaliśmy się w momencie, kiedy byłeś szefem anteny tutaj w Radiu DOXA, ale ja jeszcze wcześniej, przygotowując się do tej rozmowy, znalazłam jeszcze tekst, który był umieszczony pod twoim zdjęciem na stronie i pisałeś, że wstąpiłeś do radia jesienią 1994 roku po odbiór nagrody. Jeszcze nie dziennikarskiej, ale od tego wszystko się zaczęło.
Tak jest, to była taka miłość do radia, która wyszła właściwie od udziału w konkursach chyba, <laughs> bo brałem udział w konkursie, to wtedy było, dzisiaj już nie ma tego radia, Radio Prokolor, taka jedna z pierwszych komercyjnych rozgłośni radiowych tutaj w naszym regionie, w naszym mieście. I tam poszedłem po odbiór nagrody, wtedy będąc uczniem, dobrze pamiętam, drugiej klasy chyba technikum elektrycznego, poszedłem z kolegą ze szkoły, z klasy, z którym mieliśmy taką wspólną pasję, to był film.
Mhm.
Należeli do klubu filmowego, jeździliśmy na takie seminaria filmowe, to taka młodzieżowa pasja była. I wtedy poszliśmy, ja mówię do niego, chodź, idziemy, bo nagrodę muszę odebrać w radiu. On mówi, no dobra, idę z tobą. I będąc w radiu, to wtedy była taka w miarę świeżo działająca rozgłośnia radiowa, bo ona mniej więcej pół roku wcześniej rozpoczęła swoje funkcjonowanie. On mówi, ty słuchaj, a może byśmy zrobili tu jakąś audycję filmową, nie? Ja to tak pół żartem, pół serio to przyjąłem, ale mówię, no dobra, pogadamy, zobaczymy. I poszliśmy odebrać nagrodę. Okazało się, że zahaczyliśmy jedną z osób, mówiąc, że chcemy zrobić audycję filmową. No to skontaktowali nas z szefem. On powiedział, no jest już taka audycja, prowadzi ją Zbyszek Ratajczak, którego pozdrawiam, jeśli nas słucha. Ale jak chcecie, to możecie pójść do niego, może uda wam się dołączyć. Ja jako że Zbychu był bardzo otwartym gościem, no to bardzo chętnie nas przyjął pod swoje skrzydła. No i tak zaczęła się przygoda z radiem.
Czyli od filmu do radia, można by powiedzieć, mały krok, <laughs> ale później dołączyłeś też do zespołu Opolskiej Rozgłośni Diecezjalnej i w swoim tekście napisałeś koniec studiów, koniec żartów. Poważna praca dziennikarska się zaczęła. No właśnie, czym się wtedy na początku zajmowałeś?
Jak ja trafiłem tutaj do rozgłośni, to, bo to było tak, że gdzieś tam te nasze drogi się posypało tam, jeśli chodzi o Radio Prokolor. I właściwie tak nie wiedziałem, co do końca zrobić, nie? Jeśli chodzi o rynek radiowy, no Pomyślałem, pójdę, zobaczę, tutaj porozmawiam. I to były takie początki gdzieś trochę na realizacji dźwięku, trochę coś tam na antenie. To było takie trochę inne, trochę nowe dla mnie, bo to była rozgłośnia zupełnie inaczej funkcjonująca, albo w dużej mierze inaczej funkcjonująca niż radio takie typowo komercyjne. Ale jakoś udało się, wszedłem w zespół. No i tak właściwie od takich tych podstawowych spraw, gdzie siedziałem jako realizator dźwięku, potem pojawiały się jakieś kolejne wyzwania, tutaj program, ktoś w Porosie tak myślę zorientował, że no, chyba coś potrafi powiedzieć do tego mikrofonu, no to wrzucimy go do programu i tak się to dalej potoczyło.
No właśnie, potoczyło się dalej, a ty też napisałeś, że dużo tej pracy zawdzięczasz, a szczególnie ludziom, których przez tyle lat poznałeś. Niektórzy z nich nawet się nie domyślają, jak istotny wpływ mieli na moje życie. Tak napisałeś pod swoim zdjęciem. Teraz tak sobie pomyślałam, czy jeszcze może w dalszym ciągu masz w głowie, w myślach takie historie, które najbardziej cię poruszyły?
Tak, oczywiście, ja... <laughs> Ale nie chcę o nich mówić.
Mhm.
Może dlatego, że wtedy można by było to łatwo zidentyfikować z konkretnymi osobami, a nie wiem, czy chciałyby tego.
Mhm.
Natomiast to, co jest dla mnie nie do przecenienia, to ta praca tutaj w rozgłośni diecezjalnej, w Radiu Plus, wcześniej potem Radio DOXA, ona bardzo duży wpływ na moje życie wywarła. Byłbym zupełnie, ja zdaję sobie sprawę z tego, że byłbym w zupełnie innym miejscu w swoim życiu, gdyby nie ta praca tutaj i ludzie. Ludzie, mówię tutaj zarówno o osobach, których miałem szczęście być współpracownikiem, tak bym powiedział, bo to naprawdę wspaniali ludzie. Też nie będę wymieniał, bo tutaj nie chciałbym absolutnie pominąć kogoś, komu by się to jak najbardziej należało. Natomiast nie do przecenienia są te wszystkie historie, które wysłuchałem na naszej antenie, będąc pracownikiem Radia DOXA. Goście, którzy tutaj przychodzili i to, co mieli do poopowiadania, swoje historie, no one mnie budowały, mnie jako człowieka tak wewnętrznie przez ten cały czas. I to uważam za to, co najcenniejsze jest z tego okresu pracy w radiu tutaj diecezjalnym.
To może tutaj na razie stawiamy przecinek do naszej rozmowy, jeszcze oczywiście powrócimy.
Doxa Story.
Zgodnie z obietnicą powracamy teraz do naszej dzisiejszej rozmowy. Przypominam, w studiu Radia DOXA dzisiaj Dawid Rajwa. Dawid, my poznaliśmy się, kiedy ja zaczynałam tutaj swoje pierwsze kroki stawiać. Przyszłam wtedy na praktyki, ty byłeś wtedy na stanowisku szefa anteny i pamiętam, że tak naprawdę już następnego dnia po przyjściu dostałam od ciebie mikrofon i powiedziałeś, dobra, to idź z mikrofonem, nagrywasz dźwięki. Ale chciałabym zapytać, czy u ciebie też tak to wyglądało, że dostałeś mikrofon i teraz proszę nagrywać.
U mnie to wyglądało tak Ewolucyjnie jakoś to się odbywało.
Szybko.
Po kolei i ja nie wiem, ale u mnie chyba nie było tak, że ktoś mi coś tam zlecił. Ja miałem takim trochę innym trybem wszedłem w ten świat radiowy, mam wrażenie, bo wchodziłem i robiłem to, co chciałem.
Mhm. Mhm. Mhm.
Chociaż to może nie jest najlepsze określenie, ale no chciałem pobawić się w radio.
W czym się dobrze czułeś?
Na początku no to była zabawa. Potem zaczęło się coś więcej. Przerodziło się to naprawdę w pasję i tak to wygląda właściwie do dzisiaj, ale ja wszystko niejako odkrywałem sam. To nie chodzi o to, że że wszystko zawdzięczam sobie, bo to nie o to chodzi w tej wypowiedzi, tylko ja szedłem tam, gdzie chciałem i czego chciałem się nauczyć. Także mi nikt mikrofonu nie wręczył. Mało tego, powiem ci, że to bywało dla mnie takie trochę dziwne czasem, bo jeśli chodzi o pracę reportera, to ja najmniej mam, ja nie mam dużego, dużego takiego doświadczenia. Wiem, na czym polega, wiem, jak to się robi, wiem, no i biorę mikrofon i jadę. Natomiast to jest taki obszar pracy radiowej, który wiele osób poznaje na dzień dobry. Tak jak ty, dostałaś mikrofon, pomyślałaś, no co za wariat, gdzie mnie wysyła z mikrofonem, ale ja taką pracę z mikrofonem ja odkrywałem dopiero po iluś tam latach pracy w radiu.
Mhm. Mhm.
Ja zaczynałem od anteny, od pracy za stołem. Czy to było dobre, czy niedobre, no różne szkoły na to spoglądają. Mi się wydaje, że akurat w moim przypadku było okej.
No właśnie, bo ciebie pewnie słuchacze pamiętają z różnych pasm, bo były i te popołudniowe, i te wieczorne, ale też poranny program. Jeżeli chodzi o poranne pasmo, bo tutaj też masz bardzo dużo doświadczenia, można powiedzieć, że całe twoje życie zawodowe to jednak radiowe. Jak wspominasz właśnie ten czas? Czy pobudki o godzinie 4, 5?
Trzeba było wcześniej wstawać.
No właśnie.
<laughs> Niestety, to tak było, że trzeba było bardzo wcześnie wstawać, natomiast pracowałem tutaj w radiu ponad 20 lat. Wiele z tych lat, ja nie wiem, nie liczyłem tego, ale zdecydowana większość to była praca na porannym programie i mogę powiedzieć tak, że dla mnie powodem do radości, do takiej dumy jest chyba to, że spóźniłem się tylko raz. <laughs> Natomiast miało to bardzo istotny wymiar, takie spóźnienie, bo jeśli chodzi o poranny program, no to jest tak w radiu, że nie można spóźnić się ani sekundę, czy tam 5 sekund na przykład, nie? Bo coś już tam ucieka, nie? Jakiś punkt programu powinien się pojawić. Akurat sporym problemem było to, znaczy problemem, nie problemem, dla mnie kłopotem, nie? W tej sytuacji spóźnienia było to, że pierwszy punkt programu to była transmisja mszy świętej, <laughs> którą trzeba było włączyć. Ja wpadam do radia, a tutaj już msza święta, nie wiem, no z 15 minut trwa, no to nic. I to jest akurat taki punkt programu, na który wielu słuchaczy czekało, nie?
Czekam. Mhm.
I Ja nie pamiętam już nawet, czy tam były telefony od słuchaczy, że dlaczego mszy świętej nie ma, czy nie było. Najbardziej pamiętam to akurat, że musiałem pójść potem do dyrektora i wolałem go sam uprzedzić o tym, <laughs> że msza święta nie poszła. Na szczęście podszedł do tego ze zrozumieniem.
Ale to wtedy budzik jednak zawiódł, czy...
Nie pytaj mnie, nie pamiętam, co się wydarzyło, po prostu nie było, nie wiem, no, co się stało. No budzik na pewno, no za późno wstałem, nie? Ale czy on nie zadzwonił, czy ja tego nie wyłapałem, trudno mi powiedzieć.
To jest ta magiczna drzemka, nigdy nie można do tego dopuścić.
No tak. <laughs>
<laughs> Poranne pasmo, czyli poranna paradoksa. My oczywiście w naszych spotkaniach jeszcze będziemy do tego wracać.
To nie tylko poranna paradoksa, bo wcześniej były inne pasma poranne, bo prowadziłem poranny program z Kasią Oborską, wtedy nawet jeszcze Oborską, a nie Oborską Marciniak.
Tak.
Potem było pasmo poranne z Dianą Bogacz-Kotulak nawet, nie? To się tak z czasem zmieniało. No i później była Marta Prochera też i to była poranna paradoksa.
No właśnie, to jeszcze do tego tematu będziemy oczywiście powracać. A teraz może się zatrzymajmy, chwila oddechu, do rozmowy będziemy wracać.
Doxa Story.
Jako szef anteny diecezjalnej rozgłośni myślę sobie, że też ta diecezja i ten duch troszeczkę inny niż innych rozgłośni rozrywkowych na pewno ma tutaj duży wydźwięk. Na przestrzeni lat, bo już powiedziałeś, że pracowałeś tutaj ponad 20 lat, jak w ogóle twoim zdaniem radio się zmienia i jak ty zapamiętałeś tę rozgłośnię diecezjalną?
To bardzo trudne pytanie. I nie za bardzo wiem chyba, jak na nie odpowiedzieć. Ono się zmienia, ono zawsze się zmieniało. Nawet kiedy tutaj pracowałem, pamiętam początki, jakie były. To był jeszcze taki czas, kiedy działaliśmy wtedy w sieci Radia Plus. Były programy realizowane przez centrale, które dostawaliśmy z centrali. One były tylko emitowane na naszej antenie. Były takie, które tworzyliśmy tutaj sami. I to myślę, że to był bardzo dobry czas, jeśli chodzi o Radio Plus, szczególnie początki Radia Plus. Potem tam się to trochę pozmieniało. Natomiast tak jak dzisiaj funkcjonuje rozgłośnia, bo zakładam, że tak dalej jest z tego, co czasem podsłuchuję, w ramach takiego porozumienia programowego rozgłośni diecezjalnych, jeśli ta wymiana między tymi rozgłośniami dobrze działa, jeśli tworzone są dobre treści, dobre programy, atrakcyjne dla słuchacza, no to jedynie z korzyścią dla stacji. No, ważne jest to, żeby stawiać na dobry poziom. Dzisiaj coraz bardziej wchodzi nam ta kultura obrazkowa, treści multimedialne, żeby też i obraz się pojawiał, treści wideo na stronach internetowych. To nie jest łatwe dla dziennikarzy takich z dużym, długim doświadczeniem, może w taki sposób powiem, bo zupełnie inaczej wychowywani byliśmy, nie? I to też, ja szczerze przyznam, nie zawsze do mnie trafia, natomiast mam świadomość tego, że odbiorca jest coraz bardziej wyczulony na to i ma coraz większe oczekiwania i takie treści też muszą się pojawiać.
Jakbyś mógł powiedzieć w jednym zdaniu, czego uczy radio, to co by to było?
Mnie nauczyło życia i dyscypliny, ale to też, tak jak mówię, nie tyle może samo radio, co właśnie to, co na antenie radia można usłyszeć. Mówiłaś o tym, że byłem szefem anteny. To są też obowiązki związane z odpowiedzialnością za to, co pojawia się na antenie. Jeśli mieliśmy programy, choćby właśnie z innych stacji otrzymywaliśmy, to ja zawsze musiałem usiąść i przesłuchać najpierw te programy. Dbałem zawsze o to, żeby to były programy wysokiej jakości, dobrą treść niosące. I jak siedziałem i wsłuchiwałem się w tę audycję, to tutaj no, nie do przecenienia jest te treści, które ja mogłem z tego wyciągnąć, także zawsze sobie mówiłem, z jednej strony jest to twój obowiązek, a z drugiej strony, chłopie, zobacz, ile ty z tego wynosisz, nie? I to, czego mi...
Indywidualne refleksje.
Tak, to czego mi żal na przykład, jeśli chodzi o radio, no to, ale bez względu na to, czy to diecezjalne, czy w ogóle radio, bo ja lubię słuchać radia. Żal mi tego, czego bym chciał posłuchać, a nie jestem w stanie, bo albo przegapię, albo nie mam czasu, a wiem, że to są treści, które mogą mnie wzbogacić jako człowieka. Wyda się to może niektórym dziwne, ale ja naprawdę w radiu nie oczekuję, żeby było nie wiadomo ile muzyki, chociaż dziś tak rozgłośnie często funkcjonują. Ja lubię, jak radio do mnie mówi i jeśli mądrze mówi, no to chętnie słucham.
Rozpoczęliśmy naszą rozmowę od jesieni 1994 roku. No i właśnie, skoro audycja jubileuszowa, to właśnie i rok się zgadza twój, kiedy zacząłeś tę przygodę radiową, ale także jubileusz Radia Doxa 30 lat również. Bardzo ci dziękuję za naszą dzisiejszą rozmowę. No i mam nadzieję, że do usłyszenia.
Ja również dziękuję i pozdrawiam serdecznie wszystkich słuchaczy, od których też czasem jeszcze się zdarza, że otrzymuję jakieś tutaj wyrazy sympatii od stałych słuchaczy Radia Doxa. Dziękuję bardzo i pozdrawiam serdecznie.
Dawid Rajwa był dzisiaj moim i Państwa gościem. Do usłyszenia, Aleksandra Kus.
Doxa Story.